Nazywam się Miles Morales. Jestem Spider-Manem.
Zjawi się tutaj lada chwila. Dawaj, hajsik.
Czyli jesteś człowiek krowa, czy bardziej dalmatyńczyk?
Spider-Man!
Są takie bąbelki, że piszę.
Ja już chyba nie chcę tej maski.
Jak wam idzie?
Miles ma przyzwoite oceny. Bardzo dobry z fizyki.
Mój zdolny syneczek.
I czwórkę z hiszpańskiego.
Uuu, podpadłeś.
Miles! Mi,
Chcę, żeby matka dostała zawału.
Miles! Znajdziesz minutkę? Witamy w Spider Społeczności.
Jestem Spider-Man.
O, co ty nie powiesz? To tak jak my wszyscy.
To Miguel O'Hara.
To zdarzenia kluczowe. Kanon historii identyczny w życiu każdego pająka.
Znów zabrałeś nasze dziecko na akcję.
Nie, nie, nie brałem, bo wiem, że nie lubisz.
Masz prosty wybór. Ocalić jedną osobę albo ocalić cały wszechświat. Wszystkie wszechświaty.
Zrobię jedno i drugie!
Uwaga! Zatrzymać Spidermana! Ciebie, ciebie? Ciebie? Nie, nie.
Miles!
Wszyscy mnie tylko pouczają, co by wypadało, jak mam się zachować. Nie, zrobię to po swojemu. Czy może się zrobić jeszcze dziwniej? Najwyraźniej może!
Spider-Man poprzez multiwersum.
Nie masz dokąd uciec. Sorki, chyba jednak miał dokąd uciec.
Wkrótce w kinach.